Witam wszystkich na kanale Gotuj z Ewą. W dzisiejszym dniu, moi drodzy, już Wam podniosę. Przychodzę do Was z ciastem, które nazywa się Lodowa Góra. U nas to jest oczywiście trochę podkręcone bitą śmietaną. Kto jeszcze nie zna tego przepisu, zapraszam serdecznie na film. Tak więc w pierwszym kroku do rondelka wlewamy dwie szklanki mleka, trzecią odlewamy sobie z boku do roztrzepania budyniu i mąki. Więc odmierzam dwie szklanki. U mnie szklanka ma 250 ml, jest klasyczna. I gotujemy na średnim ogniu. Do mleka wsypujemy pół szklanki cukru. Mieszamy. W rondelku wlewam tą trzecią szklankę mleka, bo jakbyśmy zostawili ją, no to wiadomo, by nam się niewygodnie mieszało. Wsypujemy dwa śmietankowe budynie. Bez cukru. Wsypujemy tutaj łyżkę mąki pszennej. Mieszamy w tym zimnym mleku. Żółtka. Rozmieszamy to razem. I jak mleko się zagotuje, wlejemy. Moc palnika zmniejszamy do minimalnej, żeby nam tylko delikatnie mrugało. I wlewamy to mleko bez grudek najlepiej, słuchajcie, starajcie się to dobrze wyrobić. Cały czas mieszając. I gotujemy. Zobaczcie, on po chwili zrobi się nam tak gęsty. Odstawiamy go do ostygnięcia, przykrywamy kawałkiem folii spożywczej, żeby nie utworzył nam się na wierzchu kożuch. Otulamy folią, nie wstawiamy go do lodówki. Musi tak po prostu sobie wystygnąć, więc najlepiej, moi drodzy, zrobić to jak zwykle na noc, żeby to później miało wszystko czas swój. Podczas gdy nam budyń stygnie, słuchajcie, ja go wyniosłam na dwór, układam spód naszego ciasta. Oczywiście można upiec czekoladowy biszkopt. Jeżeli jesteście nim zainteresowani, to podlinkuję Wam ten film czekoladowym biszkoptem i można sobie upiec. Ale ja idę na skróty, bo nie chce mi się dzisiaj mieć pieczonego ciasta. Chciałabym go ułożyć i mieć z głowy. No i co jeszcze chciałam Wam powiedzieć? Ja go troszkę zmodyfikuję, bo ja zwykle modyfikuję ciasta, dlatego że u nas lubi Lubią wszyscy ciasto z bitą śmietaną. A wiadomo, że góra lodowa jest z maślano-budyniowym kremem, więc robimy go troszeczkę wyższym ciastem. Przyniosłam właśnie specjalną obręcz do niego i zrobię jedną warstwę z bitej śmietany, ale pokruszone to nie. Z bitej śmietany, a drugą z kremu budyniowego. Matko, chyba spadły, bo się pokruszyły. Teraz ubijemy śmietanę, jedną, 330 ml. Jak daję 330 ml śmietanki i ubijam ją, to żeby ona nam później nie opadła, dodaję dwa śmietanofiksy. Tu on jeden przychodzi zwykle na 250 ml, ale ja go daję troszkę więcej, żeby się dobrze kroiło. Łyżka cukru pudru, żeby złamać i troszkę była słodka. Ubijamy. Łyżeczkę cukru waniliowego i mam taki. Pod koniec ubijania dosypuję śmietanfiksy. Jeszcze chwilę miksuję i śmietana jest ubita. Wykładamy na nasze herbatniki. Żeby nie był tylko krem budyniowy, to będzie i bita śmietana, i krem budyniowy. Równo rozprowadzamy. Przyniosłam budyń, przełożyłam go w miskę, żeby szybciej stygł, bo stygł bardzo wolno. Wiadomo, jest gęsty. I sprawdzimy, czy jest temperatura pokojowa. Do misy miksera wkładamy kostkę masła o temperaturze pokojowej, to jest kluczowe. I zaczynamy ubijać je na puch. Na najwyższych obrotach miksera, aż konsystencja będzie puszysta. Później łyżka po łyżce będziemy w budyń w to wmacerowywać, tyle tylko, że pomiędzy każdą łyżką musi ta poprzednia łyżka być porządnie połączona z ubitym masłem. Także mam nadzieję, że jest wszystko jasne, bo podczas pracy miksera nie chcę Wam tłumaczyć, bo jest bardzo głośny. Więc teraz Wam to mówię, a później zobaczycie, jak to się wykonuje.
Tak wygląda już jednolity krem budyniowy. Chciałam Wam powiedzieć, że budyń dodajemy łyżka po łyżce, aż ta poprzednia się dobrze wkręci, żeby nie powstały nam grudki, żeby nie było takie mniej puszyste. Jakbyście włożyli wszystko od razu, ta puszystość no niestety nie wyglądałaby tak jak w tej chwili. Połowę tej masy wylewam na śmietanę. Tak jak Wam powiedziałam, robię to dlatego, żeby ciasto nie było zbyt niskie. Dlatego, że większość przepisów jest podawana na bardzo małe blaszki, 24 tam na 20. Co to jest tam 24 na 20? Jak się ma dużą rodzinę, to wiadomo, że to jest za mało. No więc ja robię na mojej klasycznej, ona jest 25 na 36. I żeby po prostu zachować jakiś balans składników, żeby to ciasto nie było zbyt niskie, bo później ono też słabo się prezentuje, wiadomo, na stole. No to dołożymy bitą śmietaną, tym bardziej, że wszyscy u nas lubią ciasta z bitą śmietaną, więc gdzieś tam im zawsze je przemycę. Słuchajcie, do wykonywania różnego rodzaju ciast warto zaopatrzyć się w takie podstawowe rzeczy. Do wyrównywania na przykład. Warto. Jest nam łatwiej. Ja wiem, że wszystko można obejść. Wiem, ja też obchodzę bardzo dużo rzeczy, ale niewątpliwie to ułatwia życie i pozwala nam wyrównać sobie warstwy, żeby przy przekrojeniu wyglądało to estetycznie. Układamy kolejną warstwę herbatników. Pozostały krem wykładamy na drugą warstwę herbatników. Teraz każdy biszkopt kroję na pół i będziemy je na sztorc ustawiać na naszej masie.
I układamy. Słuchajcie, Słowek się ze mnie śmieje, że ja nie trafiam w połowę, że są nierówne połowy. Nie przejmujcie się w ogóle tym. W ogóle się tym nie przejmujcie. Jeszcze brak by tego było, żeby ktoś w kuchni liczył na milimetry. Nie przejmujemy się takimi rzeczami. Układamy. Układamy co chwila. Żeby efekt był bardziej spektakularny, to lepiej więcej jak mniej. Przestrzenie między trzeba zachować, bo będziemy wylewać tu polewy, więc musi gdzieś to spłynąć, więc takie przestrzenie powiedzmy po centymetrze śmiało można zostawić. Wstawiamy to teraz do lodówki i robimy dwie polewy. Po włożeniu wszystkich biszkoptów w ciasto, ciasto ląduje w lodówce, a my zrobimy sobie teraz polewę dwukolorową, kakaowo-białą. Do rondla wlewamy wodę, pół szklanki wody, kostkę masła, 200 gramów. Można je pokroić, żeby szybciej się, ale to nie jest konieczne. I tak się roztopi. Wsypujemy 1/3 szklanki cukru, mieszamy i do zagotowania, do rozpuszczenia masła i do rozpuszczenia cukru i ściągamy z kuchenki. Do jeszcze gorącego płynu wsypujemy jakieś 200 gram pełnotłustego mleka, to jest półtorej szklanki na oko, tak? Energicznie mieszamy. Jeszcze pół. Musimy rozbić wszystkie grudki i w ten sposób powstaje nam jednolita masa z mleka w proszku. Jeżeli nie będzie Wam się chciało to ładnie rozmieszać, można blenderem ręcznym to dokończyć. Mniej płynu przelewam tu, powiedzmy 1/3. Ciemne kakao, łyżka stołowa. Czyli gorzkie i mieszamy. I łyżka po łyżce wylewamy naszą polewę. Ona oczywiście szybko zastyga. Jeżeli Wam zastygnie, można ciutkie gorące wody dolać w wrzątku. W wsypaniu kakao ta moja czekoladowa masa zrobiła się zbyt gęsta, więc kapka wrzątku, bo inaczej byśmy nie mogli jej wylać, a ona musi nam spadać z łyżki.
Jeszcze ciut gęsto. Musi ładnie nam spadać. Staramy się przykryć biszkopty jak najbardziej. Jak wyjdzie, tak będzie. Tak przygotowane ciasto, słuchajcie, wstawiamy na noc do lodówki. Oczywiście przykrywamy je folią spożywczą i do lodówki. Ja to owijam, słuchajcie, góra-dół. I tak zabezpieczone ciasto wstawiamy na noc do lodówki. Ono przez noc zmięknie i jutro da nam się pięknie pokroić. Moi drodzy, mamy następny dzień. Ciasto przez noc leżało sobie w lodówce. No i teraz przystąpimy do próbowania. Pokroimy go i zobaczymy, jak się ładnie obroni. Blaszkę mam z tym wolnym brzegiem. Możecie podejrzeć. Tak wygląda z boku. Pięknie nożyk się zapada, herbatniki zmiękły, krem lekko się związał. Dzięki temu możemy to łatwo pokroić. Kroimy. Ja zawsze porcjuję po dwóch biszkoptach, dobrze mówię, biszkoptach i na pół. I to jest taka porcja do kawki. No i po wszystkich naszych bojach odnośnie tego ciasta mamy efekt finalny, słuchajcie. Przepyszne, łatwo się kroi, łatwo się wyciąga to ciasto. Ono spędziło, tak jak Wam mówiłam wcześniej, noc w lodówce, bo noc robi ciastom najlepszą robotę. Wszystko zdąży zmięknąć, wszystko zdąży się stężeć, związać. Więc ja jestem fanem robienia ciast wieczorem. Więc jeżeli jesteście zainteresowani, to oczywiście przepis i dokładne wykonanie umieszczam Wam w opisie filmu. A ja się na dzisiaj już z Wami żegnam i zapraszam Was serdecznie w kolejną sobotę o godzinie 10.